Wstęp i czym jest grypsowanie. Witaj w moim pierwszym odcinku moich opowieści zza krat. Dziś nie będzie bajek ani lukru. Dziś opowiem Ci o świecie, w którym słowo waży więcej niż życie, a jeden źle rzucony tekst może kosztować Cię zęby, krew i zdrowie. Mówię o grypsowaniu. Dla kogoś z zewnątrz to może wyglądać jak jakieś dziwne hasła, zakodowany slang, trochę taka gra w tajemnicę. Ale to nie jest żadna zabawa. To ideologia, to religia przemocy. To zestaw zasad ostrych jak żyletka. Złam jedną, a poczujesz, jak beton celi całuje twoją twarz, a buty innych zostawiają ślady na twoich żebrach. Za murami istnieją trzy słowa, które definiują, kim jesteś. Grypsujesz, jesteś frajerem albo cwelem. I uwierz mi, źle wybrane słowo potrafi zmienić twoją codzienność w piekło. Kiedy ja wjechałem pierwszy raz, wiedziałem jedno. Nie chcę w to gówno wchodzić. Wychowawca spojrzał mi w oczy i zadał pytanie: grypsujesz czy nie? Miałem wybór. Albo wchodzę w ich układ, w te chore zasady i ciągłe życie pod presją, albo mówię wprost: nie grypsuję i od razu staję się dla nich frajerem. Wybrałem to drugie. Wolałem być sam niż robić z siebie błazna w teatrze strachu. Ale wiesz, co jest najgorsze? Że nawet jak mówisz nie, to i tak nie masz spokoju. Grypserzy są wszędzie. W celach, na spacerniaku, na korytarzu. Siedzisz z nimi przy stole, śpisz obok na pryczy i widzisz ten błysk w oczach. Oni nie odpuszczają, bo ich świat działa tylko wtedy, kiedy wszyscy wkoło czują respekt, albo inaczej strach. A teraz posłuchaj, co się dzieje, gdy ktoś próbuje oszukać ten system. Kiedy młody chłopak pierwszy raz trafia do paki i zamiast powiedzieć prawdę, że jest świeżakiem, próbuje udawać, że grypsuje. Historia gówniarza. Był taki jeden młody, pierwszy raz za kratami. Widać było po nim strach, oczy wielkie jak pięć złotych, ręce mu się trzęsły, tobołek przyciskał do piersi, jakby miał tam cały świat. I wtedy padło to jedno pytanie od wychowawcy. Grypsujesz czy nie? Chłopak, zamiast przyznać, że nic nie wie, wypalił: tak, grypsuję. Myślał, że jak się wkupi w tę ich elitę, to będzie miał spokój, że jak powie tak, to nikt go nie ruszy. Naiwniak. Na początku go przyjęli. Nawet mu tłumaczyli jakieś hasła, jakieś zasady, jak ma chodzić, jak ma mówić. Ale szybko wyszło szydło z worka, bo w tym świecie nie ukryjesz, że jesteś świeżak. Oni mają nos do kłamstwa. Wystarczy, że raz źle użyjesz słowa, raz się zawahasz i już wiedzą, że coś kręcisz. Któregoś dnia kazali mu zejść z pryczy. Niby normalnie, spokojnie, bez krzyku. Wstał, zszedł po drabince i wtedy zaczęła się rzeźnia. Rzucili się na niego jak sępy na padlinę.
Pierwszy strzelił go w szczękę, drugi kopnął w żebra, trzeci poprawił z kolana. Chłopak padł jak worek ziemniaków, a oni się zmieniali, jeden po drugim. Każdy musiał dołożyć swoje, żeby pokazać, że nie ma litości. Leżał na betonie, krztusił się krwią, jeden ząb wypadł, oko mu spuchło jak śliwka. A my? Siedzieliśmy w celi i patrzyliśmy, jak go tłuką. Nikt nie reagował, bo po co? Po co brać na siebie ciosy, które nie są nasze? Tam panuje zasada: nie twój problem, nie wtrącaj się, bo zaraz sam będziesz leżał obok niego. Najstarszy z nich tylko rzucił zimno: panowie, jakby co, to nas tu nie było. I tyle. Ustaliliśmy wersję, że nic nie widzieliśmy, nic nie słyszeliśmy, ja niby spałem. Sprawa zniknęła, a chłopak został z bliznami na pamiątkę. Ale to jeszcze nie był koniec jego koszmaru, bo wieczorem, kiedy już myślał, że najgorsze za nim, drzwi się otworzyły i wszedł kolejny grypsujący, taki, co akurat nie był przy pierwszej akcji. Bez słowa podszedł, jebnął go w twarz i wyszedł. Następny zrobił to samo przed zamknięciem celi, rozumiesz? Każdy musiał zostawić ślad, jakby podpisywali się na jego ciele. To była lekcja, którą miał zapamiętać na całe życie. Tu nie wolno kłamać. Za jedno głupie słowo płacisz bólem i upokorzeniem. I wiesz co? Wtedy zrozumiałem jedną rzecz. W tym świecie człowiek sam siebie skazuje. Albo przyznasz, że jesteś nikim, albo wejdziesz do gry i ryzykujesz, że kiedyś skończysz pod ścianą z nożem przy gardle. Okej, jedziemy dalej. Geneza grypsowania, zabory, wojna, język. W mocniejszej, wciągającej narracji, skąd wzięło się grypsowanie, żeby zrozumieć, czym naprawdę jest grypsowanie, trzeba się cofnąć. I to nie o kilka lat, tylko o ponad półtora wieku. Cofnąć się do czasów, kiedy Polska była rozszarpana przez zaborców, a carskie więzienia pękały od ludzi, którzy nie chcieli klęknąć przed Moskalem. Wtedy właśnie narodziła się ta cholerna gwara. Grypsera. Ale to nie był zwykły slang. To był język konspiracji. Rosjanie mogli nas zamykać, mogli nas kopać, mogli próbować złamać, ale nie mogli rozgryźć naszych słów. Więźniowie zaczęli mówić inaczej. Łóżko stało się kojem, okno to była lipa, kibel zamieniał się w kąt. Dla klawisza to brzmiało jak bełkot, a dla wtajemniczonych jak rozkaz. I to działało. Dzięki temu można było knuć, planować, kombinować, ustalać, kto ma komu pomóc, kto komu ma dostarczyć żarcie albo wiadomość. Język stał się bronią. Potem przyszła wojna. Niemcy wjechali do Polski, a w obozach jenieckich też trzeba było przetrwać. Polscy radiotelegrafiści, kiedy nie mieli szyfrów, rzucali komunikaty w eter właśnie grypserską mową. Niemcy mogli odszyfrować każde słowo, a i tak nie wiedzieli, o czym mowa.
Z czasem ta gwara przeszła na ulicę. Z półświatka, z melin, z zadymionych knajp i szemranych szynków. Złodzieje, cwaniacy, chuligani zaczęli tym językiem gadać między sobą i nagle to, co powstało w carskich lochach, żyło własnym życiem na wolności. Ale pamiętaj, to nie były tylko słowa. Za grypserą zawsze szedł cały kodeks, cały katalog zasad i zachowań, który z zewnątrz wygląda jak teatr, a w środku to był system naczyń połączonych. Wiesz, że jak ktoś mówił idę na krótko, to szedł się wysrać. Jak mówił idę na lipę, to znaczyło, że podchodzi do okna. Niby śmieszne, a tak naprawdę chodziło o coś więcej, o sprawdzanie, kto zna reguły, a kto się wyłoży. I właśnie na tym żerowali ci, którzy nazywali się grypserami. Elita więzienna, która swoje życie opierała na tym, żeby zawsze być w kontrze, zawsze mieć przewagę i zawsze rządzić innymi. Ale o tym, kim byli naprawdę i jak wyglądali, opowiem zaraz. Git-ludzie, tatuaże i kody. Z biegiem lat ta cała grypsera zaczęła sączyć się na wolność jak trucizna. Ci, którzy wychodzili z więzienia po długich odsiadkach, nie byli już zwykłymi ludźmi. To byli tak zwani git-ludzie, skażeni murami, przyzwyczajeni do życia w cieniu krat, z tatuażami na twarzy i na rękach, z oczami, w których nie było już nic poza chłodem i nienawiścią. Git człowiek to nie był cwaniaczek spod sklepu. To był ktoś, kto całe życie ustawiał na ostrzu noża. Złodziej, recydywista, czasem bandyta, który za murami wykuwał swoją pozycję. Dla zwykłych chuliganów nie mieli szacunku. Mówili, że to idioci, którzy robią rozróby bez sensu. Dla grypsera liczył się tylko zysk, pieniądz, szacunek zdobyty pięścią i krwią. I wiesz co? Mieli swoje znaki. Tatuaże, które były jak paszport. Kropka przy oku, cynkówka. To znaczyło, to jest nasz git. Kropka na czole, świr, gość, którego lepiej omijać, bo mógł się rzucić z nożem bez powodu. Były też tatuaże robione na siłę, wypalane albo wbijane igłą wbrew woli. Najgorsze piętno? Znaki cwela. Wystarczyło, że ktoś raz złamał zasady, raz się podłożył i już nosił to na ryju do końca życia. Piętno, którego nie zmyjesz, nie zakryjesz. Wychodzisz na wolność. Każdy wie, kim jesteś. Nawet dzieci na osiedlu pokazują palcami. Poznałem gościa z celi, co miał pod lewym okiem kropkę, pod nią drugą, mniejszą, potwierdzenie, że nie ma odwrotu, a jeszcze niżej serduszko. Znak, że kocha grypsować, że to całe bagno to jego świat. Patrzyłem na niego i myślałem, stary, ty już jesteś trup na wolności, tylko jeszcze chodzisz. A jak patrzysz na spacerniaku, to widzisz, kto jest kim.
Wystarczy sekunda. Jedni mają spojrzenie, jakby każdy ruch liczył się na śmierć i życie. Inni chodzą w różańcach na szyi, jakby to była zbroja. Jeszcze inni młodzi, ale już z bliznami, już nauczeni, że żeby przeżyć, musisz bić pierwszy. Widziałem takich, co po dziesięciu latach w celi nie potrafili już normalnie spojrzeć na świat. Wyszli na wolność, a i tak gadali tylko grypserą, jakby nadal siedzieli. Bo to wchodzi w krew, to piętno nie znika. Raz gryps, zawsze gryps. Choćbyś się wyrzekł, choćbyś chciał uciec, na ciele i w głowie zostaje blizna. I pamiętaj, dla nich wszystko miało znaczenie. To, jak siedzisz, gdzie stawiasz kubek, kogo przepuszczasz w kolejce do szamy. Postawisz miskę na złym stole, od razu masz przypał. Pójdziesz do kibla wtedy, kiedy ktoś je. Możesz wrócić z podbitym okiem. Każdy twój ruch to test, a testy w więzieniu zdaje się ciałem. Albo go bronisz, albo je tracisz. Współczesne grypsowanie i zakończenie. Kiedyś grypsowanie miało sens, tak mówili starzy. Było buntem, oporem przeciwko każdej władzy. Grypser siedział do końca, nie prosił o warunkowe, nie składał wniosków, nie sypał kolegów. Honor miał być ważniejszy niż wolność. Dziś ten świat się posypał. Znam takich, co jeszcze w latach dziewięćdziesiątych bili się do ostatniej kropli krwi o zasady grypsujących. A teraz? Ci sami ludzie w sądzie proszą o wcześniejsze wyjście. Niektórzy idą na małego świadka koronnego, sypią swoich, żeby dostać lżejszą celę albo więcej spacerniaka. Kiedyś byłby za to tylko jeden wyrok. Wyrok wydany przez własnych. Wora na głowę i cios za ciosem, aż zostaje po tobie tylko kałuża krwi. Dzisiaj, dzisiaj część ludzi ma to gdzieś. A jednak grypserski świat dalej istnieje. Dalej ma swoje reguły, swoje zasady i swoje ofiary. Dalej jest ta chora hierarchia. Na górze grypsujący, na dole frajerzy, a na samym dnie cwele. Ci ostatni to już nie ludzie, tylko cień. Wyrzuceni poza nawias, bez szansy na odkupienie. Widziałem, jak młodzi, pierwszy raz osadzeni, szukali ochrony w grypsie. Wydawało im się, że to tarcza.